Siemano, z tej strony Fifus. Słuchajcie, chciałem wam nagrać ten konkretny speedrun z komentarzem. Warrior 100%, akt 1, czyli robimy wszystkie niezbędne questy, które dają nam jakieś pasywne bonusy. Czyli w pierwszym akcie jest to Freythorn Crowbell Boss, gdzie mamy dwa skill pointy. Una, Lutnia, Beira, Coldress, Candlemass, Życie. Trochę grindowałem ten speedrun. Oczywiście będziemy tu używać interakcji Rake plus parry plus support Stomping Ground. Jak widzicie tutaj <clears throat> na timerze mój PBek 30.07 przed tym runem. Dosyć długo na tym czasie się zatrzymałem. Bardzo chciałem zejść poniżej 30 minut, więc jeszcze troszkę przygrindowałem. To był chyba nawet dosłownie drugi run tego konkretnego dnia, kiedy latałem. No i co? Zaczynamy sobie na plaży. Na początku nic takiego się nie dzieje. Czytamy sobie ten layoutik Riverbank. Tarczę od razu zdejmujemy, bo nam oczywiście obniża movement speed, tarcza, jak i zbroję. Sam Riverbank może mieć kilka takich layoutów, gdzie już na samym starcie przy zabiciu Millera możemy stracić około 10 sekund. Ten konkretny layout jest w porządku. Są lepsze, są gorsze. Taki dość średni, bym powiedział. Ale zaczynamy walkę przed pierwszą minutą z Millerem, więc jest w miarę ok. Zakładam tarczę na tą walkę, zawsze to zblokujemy parę hitów. Tarcza ma też armor, więc troszkę mniejsze otrzymujemy obrażenia. Zacząłem się bawić trochę tym bashem. Jest to trochę szybszy stun. Teoretycznie można by go wytajmować w taki sposób, żeby uniknąć na przykład właśnie tego przywołania zombiaków, ale nie jest to takie ważne. Ja osobiście tutaj lubię się ustawić w tym miejscu, gdzie teraz mniej więcej stoję, w rogu, żeby zawsze atakować zarówno Millera, jak i zombiaki, które spawni. Jest jeszcze jedno takie miejsce, może nawet lepsze tam przy tej bramie. No i liczymy na początku na dobry drop. Dobry drop, czyli jakiś two-hand. Niestety nie trafiłem. Łuk to akurat się nie liczy jako two-hand, łuk jest najgorszą bronią w grze. Jeśli chodzi o damage, nawet z quiverem, bez quivera to już w ogóle. Ale za to trafiliśmy amulet, czyli będzie trochę golda. Więc u Renliego przeglądam trochę bronię. Bardzo fajna maczuga, 15% quality, light damage, attack speed.
No i wziąłem jeszcze Bone Shattera. Jakbym miał trochę więcej golda, to za 33 bodaj golda można kupić też białą włócznię. A włócznia będzie nam potrzebna, będę musiał później wrócić do miasta jeszcze raz na zakupy. Przez to, że tego golda trochę zabrakło. No ale mamy przynajmniej bardzo dobry two-hander. To już jest fajny start. Troszkę łatwiejszy niż granie two-handera jest granie na przykład kuszy, bo będziemy walczyć z wiedźmą na Grelwood i walka wręcz z nią jest często taka nieprzyjemna. Tutaj po drodze stwierdziłem, że zabiję sobie trochę density, dlaczego nie? Ale mamy taki duży damage na tej broni, że pierwszym Rolling Slamem często zabijamy, zamiast przygotowywać moby do stuna, więc Bone Shatter trochę nie działa. I na Bejrze podobnie często się robi tak, że używamy Rolling Slama jednego na wilkach i potem możemy użyć Bone Shattera i AOS Bone Shattera atakuje też Bejrę. No ale teraz mamy za duży damage i to niestety nie działa. Czasami, ale jak widzicie, tam jeden wilk nawet miał tego Prime to stun. Ale walka bardzo fajna, przyjemna. I będziemy wchodzić na Grelwood poniżej 3.30. Około 3.30 to jest właśnie spoko czas. Szybciej raczej ciężko. I dużo, dużo częściej zdarza się, że robimy to wolniej i tracimy tutaj już tak nawet do 20 sekund, w zależności od tego, jaką bronią walczymy z Bejrą. No i Grelwood, już szczerze mówiąc, tyle latałem tego Warriora, że coraz lepiej te mapy idą czytanie. Tutaj wiedziałem od razu, że będzie wiedźma troszkę w dół. Nawet widzicie, że nie otwieram mapy na cały ekran. Tylko po samym wejściu na Grelwood już trochę wiadomo. Wypadł mi Rusted Helm, zawsze to dodatkowy armor, więc biorę. Tutaj często się bierze reset checkpoint, żeby moby nie przeszkadzały w pobliżu, ale
It's been many years.
nic takiego nie ma. Też mamy bardzo dobry damage. Jeszcze tutaj szoka aplikujemy tym light damage'em, więc wiedźma bardzo szybko pada. Wbiłem też level, więc shop się zresetował.
It seems no one is safe from
Być nowe rzeczy. Trochę golda powinno być. Identyfikuję głównie bronie, inne rzeczy po prostu lecą bez identyfikacji na sprzedaż. I kupujemy spera. Niestety nie było najtańszego białego. Dodatkowo sobie weźmiemy, jeśli mamy kasę, itemy z deksem lub siłą.
If you find a finder.
Siła jest tutaj podstawowym statem dla nas, który zwiększa nam damage. Spare skill Disengage, support Stomping Ground i właściwie już nie używamy innej broni, tylko spera do końca runa.
I need more time.
Delikatnie w dół prawo od wiedźmy WPek. Mógłby być też Green Tangle. Tutaj w prawo gwarantowane przejście do Red Veil.
I jak widzicie, nie idę tam tak super bezpośrednio, tutaj spotkałem też Magic Moby, zabijam troszeczkę, zawsze to dodatkowy exp. I od tego checkpointa, zanim wejdę na Red Veil, cofam się do Wiedźmy i prawo góra, szukam Grimtangle. Po drodze cały czas, jeśli jest okazja, wskakuję w grupę wilków. Zadajemy obrażenia, słuchajcie, z tego disengage'a w miejscu, w którym spadamy. Tylko i wyłącznie tam pojawia się ten Stomping Ground i to jest nasz główny damage. 100 do 150% siły jako fizyczne obrażenia. Czyli siła na girze 5 siły daje nam więcej niż jakikolwiek prefiks z damage'em. No i wejście na Red Veil około 6 minuty 6:10. Całkiem w porządku. Można wejść zdecydowanie szybciej, można celować w jakieś ekstremalnie dobre czasy 5:30, resetując cały czas początek. No i czytamy sobie Red Veila, to jest mapa dosyć prosta do przeczytania. Pierwszy obelisk tutaj przy rzece, drugi będzie za rzeką, za mostkiem i trzeci bezpośrednio później w prawo. Staram się zabijać ile mogę, ale też nie tracąc czasu, żeby jak najszybciej włączać te obeliski, nie tracić czasu przed tym. Same te potwory z obelisków dają dosyć dużo doświadczenia. Zależy nam na jak najszybszym wbiciu szóstego levela, a wtedy będziemy mieli też lepszy movement, lepszy damage. Wszystko zacznie być jeszcze szybsze. No i teraz dodatkowo na tym po patchu 0.2, prawda, mamy te rare potwory dodatkowo na każdej mapie właściwie. Zabiłem tutaj tylko właściwie miniony rare, troszkę za długo jeszcze padają. No i mamy ostatni obelisk, aktywuję od razu i dopiero się zajmuję tutaj zabijaniem mobów. Czasami jeśli nie ma mobów w pobliżu, to specjalnie odchodzę gdzieś dalej, szukam jeszcze czegoś do zabicia, żeby tylko kiedy się da zdobywać dodatkowe doświadczenie. Walczymy z Rat Kingiem. Zauważcie, że skaczę do tyłu cały czas, żeby zadawać ten damage. Tam, gdzie spadamy, zadajemy damage i dodatkowo robię dźganie włócznią. Ale łatwo też przez to nie trafić później tym skokiem, nie zadać optymalnego damage'a Kingowi. Więc można sobie to teoretycznie odpuścić.
<laughs> Od razu po zabiciu otwieram TPK, stwierdziłem, że moby chyba mnie nie zdążą zaatakować. Zbieram loota ile mogę.
There is nothing left to
Identyfikuję głównie rare itemki żółte, ponieważ dają więcej golda po sprzedaży.
I'm sorry. I like to hold on to it.
We will survive.
Bye.
A potrzebujemy golda na gira z dexem, siłą.
I would.
Sprawdzam buty, rękawiczki. No i rękawiczki okazały się bardzo fajne, mają dexa, socket, życie, res.
Fine work, Father. I still have much to learn.
I zostało nam 170 golda, nie za dużo. Zauważyłem buckler z dexem. Dex, słuchajcie, jest nam niezbędny, potrzebujemy 10 dexa, żeby użyć trzeci level gema Rake na szóstym levelu. Więc dwa itemy z dexem fajnie załatwiają sprawę. Nie musimy wtedy pakować w dexa w ogóle w drzewku. Tutaj skipujemy te pieczęcie, robimy to rolem albo rake'iem. Musimy zagadać jeszcze raz z Uną w mieście. Nie odnawiam potionów, widzicie, że nie mam charge'y, ale tutaj na Grimtangle będziemy robić takiego małego skipa. Gadamy z Uną jeden raz, drugi raz i od razu respawn na checkpoint. I potem respawniemy, będziemy mieli odnowione potiony, jak widzicie.
I need more time.
Użyłem augmenta na sperze, nic tam ciekawego się takiego nie trafiło. Co prawda sper ma light damage, więc to jest dosyć fajne, bo czasami zdarzy się szok na bossach, więc troszkę przyspieszę to nam kille. Jeśli chodzi o Grimtangle, generalnie zasada na standard SSF-ie jest taka, żeby kierować się dół lewo. Można rozpoznać te layouty troszeczkę. Ja tutaj widzę, że ta mapa idzie dosyć mocno lewo, jest forsowane, więc cały czas forsuję kierunek lewo, dopiero później, kiedy będzie się dało, to będę szedł w dół. I właściwie mamy tutaj już wyjście. Widzimy tą taką ala <clears throat> trumnę. To już jest znak, że będziemy przy wyjściu. Gdybyśmy spotkali druida, nie walczymy z nim, skipujemy go. Moglibyśmy to robić na szóstym levelu, ale jeszcze nie jesteśmy nawet blisko. Mamy dopiero czwarty level z kawałkiem. I cmentarz, dosyć duży RNG. Jedna z takich lokacji, gdzie najwięcej czasu można stracić. Cmentarz Freythorn. Co jeszcze? Farmlands. W drzewko idę cały czas w siłę. Za chwilkę odbijemy w dół na dużą notkę, gdzie będzie 10 siły.
I need more time.
Staram się po drodze atakować takie większe grupy mobów. Teoretycznie im szybciej wbijemy na ten szósty level, tym lepiej. Ale też nie chcemy się specjalnie zatrzymywać. Zazwyczaj staram się przeszukiwać tak przy ścianach tę mapę, ale znaleźliśmy mauzoleum szybko. Stwierdziłem, że tutaj trochę sprawdzę bliżej środka i w sumie się opłacało.
Całkiem przyjemny cmentarz, bywają lepsze, szybsze, ale było całkiem ok.
I need more time.
No i co, w Tumbie to już chcemy obowiązkowo wbić szósty level przed bossem. Też jeśli jest dobre density i dużo szkieletów, to dosyć sprawnie to idzie, jak widzicie. Skupiam się głównie na mniejszych potworach, czyli właśnie szkielety, bo je one-shotujemy. I brakuje mi jeszcze dosłownie 3 bary do levela. Parę skoków. Powinniśmy to wbić. No i tutaj zobaczyłem, że no właściwie mam ten level. Zaatakowałem najbliższego potwora i mamy. Notka 10 siły, 10 dexa z gira, więc możemy ubrać Rake'a. Ubieram skilla Rake, zamieniam support Stomping Ground. Przygotowamy mamy buckler i możemy zacząć skipowanie animacji Rake'a. Mniej więcej taka szybkość poruszania. Trzymam przycisk prawej myszki w moim przypadku cały czas wciśnięty i dociskam krótko lewy przycisk myszki lub przycisk, u mnie zazwyczaj to jest E, teraz mam na R. I Rake, jak widzicie, on atakuje tym Stomping Groundem 3 razy, dwa bardzo szybkie stompy i jeden opóźniony. Można też to skipować, co zrobiłem tutaj pod koniec walki. Czyli po tych pierwszych dwóch stąpnięciach szybkich parowanie szybko wciskamy na krótko i od razu wykonuje się następny atak, następne dwa stąpnięcia. Wypadła nam runa, która dodaje do siły, a jako że mam rękawiczki z socketem, od razu tam pakujemy każde punkty siły, tylko to nas interesuje na grze, to jest damage dla nas. I tak zazwyczaj jak celowałem w ten run sub 30, to chciałem około 15 minuty mieć Lachlana. Nawet w okolicach 16 minuty na ostatnim moim PB-ku udało mi się zejść do tego 30.07, więc to jest też dobry czas. Bardzo dobrze udało się przeczytać to mauzoleum. Znaleźliśmy ten środkowy tile. Zazwyczaj potem kieruję się tak w jednej linii. Zobaczcie, jak ten środkowy tile na mapie od WPK do bossa. Nie mamy jeszcze ósmego levela. Jak widzicie, robię ten skip. Dwa stąpnięcia, parowanie, dwa stąpnięcia, parowanie. I damage jest przez to bardzo duży. Ważne, żeby jeśli próbujemy robić te skipy,
Your name has long been maligned and
wtedy, kiedy zestunujemy bossa, ważne, żeby wtedy nam to wychodziło, bo wtedy jest szansa, że go zabijemy. I większość bossów zabijamy, kiedy są zestunowani, szczególnie po ósmym levelu. Bo mamy wtedy notkę, która daje 40% zwiększone obrażenia heavy stun mobom. Jeszcze do niej niestety nie doszedłem, dopiero level 7 mamy.
Jak widzicie, czasami się nie udaje ten skip, wtedy jest wolniejsza ta animacja. I tutaj pierwszy taki błąd, który zrobiłem. Czekam na lota, zazwyczaj tego nie robię, tutaj nie wiem właściwie dlaczego. Stwierdziłem, że zaczekam sobie na loota z bossa. Wypadło Greater Mana Flask, więc to jest dosyć spoko, ale tak naprawdę stracę tutaj 10 sekund co najmniej, nie zyskując nic takiego bardzo ważnego, bo tutaj flaszki jeszcze bardzo daleko, będzie okazja jeszcze ją zdobyć.
Corruption has twisted these wilds beyond recognition.
Hunting Ground. Niestety na ranie 100% bardzo często musimy przeszukać większość tej mapy po krawędziach. Na krawędziach są wszystkie punkty, które nas interesują, czyli Crowbell właśnie znaleźliśmy, ale stwierdziłem, nie będę jeszcze z nim walczył. Lecę dalej. Chcę wbić level 8, żeby mieć ten większy damage. Walka będzie wtedy troszkę szybsza. Nie mam też dodatkowego supporta. Często ten dodatkowy support można znaleźć w tumbie na cmentarzu, ale nie mieliśmy go po drodze, więc odpuściłem go całkowicie. Używamy tylko Stomping Ground. I mamy w końcu tę notkę 40% większy damage na heavy stunned moby i 20% increased melee damage też. Znaleziono Freythorn. I tak naprawdę, no tutaj też jest szansa na ten supporcik Druidic Ritual, ale znalazłem Farmlands, więc niestety unlucky. Gramy bez dodatkowego supporta. Bralibyśmy wtedy Martial Tempo, 25% speeda, szybszy movement przede wszystkim i nie zwiększa mana kosztu naszego skilla, gdzie mana jest trochę problematyczna, musimy dosyć często używać mana potów, gdy się poruszamy tym rejkiem plus parry.
That what's been eating our cattle. You won't get away from me.
Crowbell potrafi się zbugować w tej fazie, w której teraz jesteśmy, gdy zada mu się za dużo damage'a, więc też się specjalnie nie śpieszę.
Rage all you want, beast.
Chcę mieć pewność, że zmieni się z powrotem w tą mniejszą wersję i pójdzie po dzwonek. I teraz tak naprawdę możemy już atakować. Nie da się go zabić w tej fazie, ale można go zjechać do dosłownie 5% HP i wtedy on się staje nieśmiertelny, dopóki nie dobiegnie do końca tam na tą główną arenę. Więc też nie ma co się śpieszyć. I tutaj go chcemy zazwyczaj zone-shotować. Zgarniamy książkę Respawn at Checkpoint. Reszta punktów, które będziemy dodawać, będziemy się kierować w kierunku notki Beef. Lewo dół tam na drzewko Warriora, który daje 25 siły. Po drodze dając tylko siłę. Farmlands, kolejna lokacja, gdzie jest troszkę RNG.
Ale jako że udało nam się zabić Lachlana naprawdę szybko, poniżej 15 minuty, to chyba mój pierwszy kill poniżej 15 minuty był. Tempo było bardzo fajne. Jeśli Freythorn nas nie trafi się jakieś bardzo, bardzo złe, to mamy bardzo dużą szansę na PBK. Po drodze staram się zabijać grubsze, takie większe grupy mobów, a jeśli coś mniejszego, to skipować. Problem z tym poruszaniem się rejkiem jest taki, że jeśli mamy mały damage, to postać utknie w animacji rejka, będzie atakować moby, nie będzie się poruszać dalej. I troszkę wolniej się poruszamy. Można sobie pomagać wtedy trochę klawiszami WASD podczas tego, ale i tak trochę się postać przykleja zawsze do tych mobów. I tutaj trochę drugi błąd, który zrobiłem. Cofam do miasta, powinienem tak naprawdę puszować dalej i nie zauważyłem. Niestety ja mam podniesiony ring z Lachlana, więc tutaj u Uny nie zdobędę sobie książki jeszcze w tym momencie, więc ta podróż do miasta to była po prostu strata czasu, kolejne 10-15 sekund na nic. No, dlatego nie polecam też zbierać tego luta z Lachlana. Więc już tak naprawdę łącznie straciłem z 20-30 sekund przez taką głupotę.
This is where the
Mamy też teoretycznie przez to mniejszy damage tutaj na Freythorn, ale nie odczuwamy tego specjalnie. Mamy trochę siły na girze. Mieliśmy dexa na girze, więc tak naprawdę siła poszła w drzewko na fulla. Jest całkiem nieźle. Tutaj widać już drugi checkpoint po lewej stronie od tego rytuału. I okazuje się, że jest to boss arena. Wybijam trochę moby, tak naprawdę zwracam uwagę na te takie wylatujące z altara promienie czarne. One wskazują kierunek, gdzie będą pozostałe rytuały niezrobione. Więc od tego checkpointa postanowiłem, dobra, muszę iść trochę tak prawo dół od areny. No ale upewniam się tutaj jeszcze, że nic nie ma. Mógłbym odbić już w dół wcześniej troszeczkę, ale nie chciałem mieć takiej sytuacji, że coś tam ominę. Znaleziony kolejny checkpoint. I jedna rzecz, którą tutaj lubię zrobić, z każdym rytuałem, co pojawia się coraz więcej przeciwników. To są przeciwnicy, których już pokonaliśmy chyba na poprzednich rytuałach, nie wiem, jak dokładnie to działa. Dlatego przy tym trzecim, który jest tutaj bardzo blisko, fajnie, daję respawn na checkpoint, ale nie zgarnąłem checkpointa, jak widzicie. Więc pojawię się trochę dalej, więc stracę tutaj kolejne co najmniej, no z 5 sekund. Musimy tutaj wybić potwory jeszcze raz. Odpalam rytuał, ale zauważcie, że teraz po odpaleniu Tych potworów jest dosyć mało. Już gotowe, bardzo szybko poszło, nie? Więc warto według mnie to zrobić. Można to zrobić też na tym checkpoincie przed samym bossem. Wtedy tutaj będzie bardzo malutko potworów. Ale uważam, że jak zrobicie już dwa rytuały, to można już wtedy. Po dwóch rytuałach jest ok, po trzech też jest ok. Mist King. Tutaj bardzo wielki fart. Dostałem curse'a, który sprawia, że dostaniemy takiego stuna. I idealnie się to zgrało z momentem, kiedy Mist King przeszedł już w następną fazę walki, więc nie straciliśmy nic czasu przez to. Tutaj się zastanawiam co chwilę, czy będę coś jeszcze może kupował w sklepie, może zostawię też żółte itemy terery. Ale jak zobaczycie później, no, wcale tak nie będzie. Skipujemy animację, bardzo szybko walka. I Mist King zabity poniżej 22 minuty, bardzo fajnie. Zazwyczaj tak celuję w 23, żeby być poniżej 30 minuty, mieć szansę, więc dosyć fajne tempo. Dopiero teraz odbieram książkę. Kupuję też tutaj potion. I kolejny mały błąd, mogłem już tutaj sobie studnią odnowić te potiony. Inaczej jest szansa, że musiałbym je tak naprawdę przebrać tutaj przed checkpointem do bossa. Trzeba by było wyczuć moment, kiedy znajdziemy ten checkpoint i podmienić sobie poty. Lub, no właśnie, będziemy musieli cofnąć do miasta, odnowić sobie te potiony po bossie. Tak też się wydarzy, więc to jest kolejne takie, no 10 sekund może straty. Niezbyt optymalnie tutaj zagrałem, jeśli chodzi o te shopy. Tutaj troszkę się zaciąłem. Czasami się zdarzy tak, że nagle to przerywanie parowaniem przestaje działać. Trzeba jeszcze raz kliknąć rejka. Podmieniam te poty już przed walką, bo stwierdzam, a raczej zginie na tyle szybko, że nie będę potrzebował używać. Cały czas kieruję się w tego biffa. Brakuje nam niestety jednego punktu tam do tego biffa, byśmy mieli trochę większy damage. Ale przez to skipowanie animacji, zauważcie, że no, te walki są naprawdę jeszcze, jeszcze szybsze niż gdybyśmy normalnie atakowali tym rejkiem. Podniosłem tutaj support. Też zazwyczaj tutaj nie czekam na loota z bossa, ale supporta nie mamy jeszcze drugiego bardzo długo. Gdybyśmy mieli teoretycznie, pewnie bym wziął Martial Tempo i później jeszcze jeden support, jakby się trafił, to bym brał Brutality lub Kong Effect, żeby zwiększyć damage.
Martial Tempo jest fajne na movement. Teoretycznie zwiększa nam też obrażenia o 25%, bo to o tyle szybciej atakujemy. Ale przez to, że jest szybszy atak, też trudniej się skipuje te animacje podczas walk z bossami, więc wtedy tak naprawdę no, nie zyskujemy tego damage'a, jeśli nie zrobimy tego perfekcyjnie. A jeśli weźmiemy sobie Brutality lub Kong, no to jesteśmy w stanie skipować tę animację i zadawać faktycznie nie dość, że większy damage bazowo, to jeszcze przy tym skipie dalej go zwiększamy. Więc w teorii, gdybym nie popełnił tutaj takich baboli, to Executioner powinien paść przed 23 minutą. Co najmniej, no myślę, że co najmniej te 30 sekund szybciej powinniśmy to wszystko zrobić. 30-40 sekund. Tutaj odrobinkę się zaciąłem. Ciężko jest uniknąć tych zacięć. Ten movement nie jest taki bardzo płynny, jeśli mamy potwory po drodze, przeszkody po drodze. Musimy to wszystko starać się omijać. Cały czas kursorem tak szeroko omijam przeszkody, jeśli się da. I jeśli mamy potwory po drodze, to też wolniej trochę robię to parowanie, żeby na pewno zaatakować. Jeśli zaatakujemy i zabijemy potwory, no to jednak przemieścimy się dalej szybciej. Jeśli nie zaatakujemy, tylko do nich doskoczymy i zaczniemy skakać w miejscu, nic nie robiąc, no to utkniemy troszkę. Tutaj Candlemas zdarza się, że się trafi przed tym takim wąskim mostkiem. Trafiliśmy go w dosyć takiej no, standardowej lokacji, trochę trzeba było odbić w lewo. Czasami jest nawet bardziej po drodze.
Hear our laments. Recedes ever further.
I znowu heavy stun, skipy animacji. Zanim praktycznie stun się skończy, nie ma szansy wyprowadzić nawet ataku. Zgarniamy questowy item. Tutaj zapomniałem wspomnieć, po Mist Kingu wziąłem Herald of Ash, co dodatkowo zwiększa nam trochę damage. Nie jest taki bardzo wymagany, ale właśnie przy przemieszczaniu się trochę jeszcze większy damage zadajemy. Zabijamy więcej one-shotów się zdarza, więc szybciej omijamy potwory, można powiedzieć. Inaczej byśmy tak na nich cały czas się zatrzymywali. Potrzebowali dwa hity na zabicie na przykład. Uważam, że jeśli chodzi o mapy, RNG było takie na początku bardzo dobre, później średnie. Freythorn było ok, Farmland było ok, nic specjalnego. Manor też udało się tutaj bez większych problemów.
Bez jakichś takich dead endów, więc fajnie, fajnie to siadło. Znalazłem kolejnego Iron Ringa. Iron Ring nie jest aż taki dobry, ale no jest tam szansa też na suffix, czyli siłę. Więc warto podnieść, jak już spadnie, zobaczyć, założyć. No i Iron Ring to zawsze też mamy ten gwarantowany phys damage 1 do 4, gdzie 5 siły to jest dla nas minimum 5 damage'a tak naprawdę. Na tym etapie, nawet więcej. Udało się wbić jeszcze level przed bossem, stwierdziłem, dodam tę siłę. Tutaj notki siły wokół bifa dają 8, nie 5. Więc to jest naprawdę kolejny damage boost. Założyłem jeszcze tego ringa. Gear nie jakiś specjalny, zużyłem tutaj wszystkie orby, póki mamy sekundkę. Mam Exalta, ale nie możemy na nic użyć, ponieważ rękawiczki mają max affixów. Nic takiego nie trafiliśmy. No i jeśli chodzi o Gaunara, tutaj mamy gwarantowany lore, <laughs> który musimy przeczekać, gdy zbijemy go do połowy HP, więc możemy sobie pochodzić po arenie, jeszcze coś ogarnąć jaku. I w drugiej fazie, przez to, jak duży mamy damage, jak dużo mamy teraz siły na ten moment, jest duża szansa, że uda się skipnąć jego fazę, jeśli mądrze to zrobimy. Jeśli nie użyję fazowania jako pierwszego ataku. Nie użył heavy stun i teraz staramy się jak najlepiej zrobić te skipy animacji i zabijamy go, zanim ma tak naprawdę szansę się sfazować. 27,59 udało się zejść dużo mocniej poniżej 30 minuty, niż nawet chciałem. Zero śmierci. Prawdopodobnie gdy to spatchują, bardzo ciężko znowu będzie o jakiekolwiek rany poniżej 30 minuty. Może kiedyś w przyszłości coś jeszcze ta gra przyspieszy, ale na razie tylko dzięki takiej trochę zbugowanej interakcji się to udało. Dużo, dużo, dużo prób, żeby zejść poniżej tej 30 minuty. Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to zostawcie subeczkę. I co? Widzimy się gdzieś na następnych speedrunach. Trzymajcie się. Na razie.